Zwyczaj palenia choinek polega na tym, że pozbywamy się w sposób raz, że ekologiczny, a drugi raz jakiś kulturalny. Staramy się zaprosić tutaj mieszkańców po to, żeby przynieśli te choinki i wspólnie właśnie przy takich zabawach, terenowych konkursach je tutaj unicestwić. W tym roku po raz czwarty organizujemy to spotkanie i wpletliśmy tutaj taki zwyczaj również z Bawarii, który do nas przyszedł, czyli rzut choinką na odległość. Zrobiliśmy to w kategorii dzieci i dorosłych.
Było dobrze, bo cztery trzydzieści. Mój kolega rzucił więcej o te trzydzieści. No i ogólnie fajnie jest, z kolegami poszedłem tam se zjeżdżać, jakoś tu trafiliśmy, zabawa. I ognisko jest bardzo fajne.
Rzuciłem cztery sześćdziesiąt, mój kolega też rzucił cztery trzydzieści, prawie by był dobrze. Najwięcej chyba rzuciłem. Zbieraliśmy choinki różne, rozpaliliśmy ognisko.